Dzisiaj mamy walentynki, a ja w ramach prezentu przygotowałam dla Was film z Waszej ulubionej serii, której dawno nie było na kanale, a mianowicie dzisiaj zrobimy sobie test słodyczy, ale będą to specjalne słodycze walentynkowe, bądź też edycje walentynkowe.
Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you.
Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Na samym początku chciałabym Wam złożyć najlepsze życzenia z okazji walentynek. Życzę Wam dużo miłości, dużo wspaniałych chwil, zarówno z drugą połówką, jak i również chwil właśnie w gronie przyjacielskim. Jeżeli na przykład jesteście singielkami, bądź też singlami. Życzę Wam udanego dnia, a dzisiaj w ramach właśnie takiego fajnego, luźnego filmu postanowiłam przetestować dla Was słodycze walentynkowe. Trochę zlamiłam i obudziłam się na ostatnią chwilę, bo byłam przekonana, że walentynki są w środku tygodnia i mam jeszcze kilka dni, a w piątek około godziny dwudziestej trzeciej spojrzałam na kalendarz i patrzę, o kurczę, walentynki są już w poniedziałek. I miałam tylko jeden dzień właśnie sobotę, żeby zrobić zakupy i coś właśnie kupić do tego filmu. Jeżeli chodzi o słodycze, to większość z nich kupiłam w Dealzie oraz w Auchan, ale mam też kilka z Lidla, więc będzie tutaj typowy miszmasz. I może zaczniemy od czegoś, co trzymam w dłoni. Jest to bardzo duże, zobaczcie. Tak to wygląda i to są czekoladki o smaku panna cotty i one kosztowały osiem czy dziewięć złotych w Auchan. Jestem ich bardzo, bardzo ciekawa i tutaj widzę, że jest tutaj jakieś otwarcie, ale niestety trzeba odkleić tasiemkę. O, na szczęście łatwo odchodzi. Dobra, otwieramy i patrzymy, jak to wygląda w środku. Okej. Chyba będzie ciekawa zawartość. Aha, czekajcie, potrzymam to do góry nogami i zaraz mi się wszystko wysypie. O, zobaczcie, tutaj mamy taką tackę z czekoladkami. Okej, to biorę sobie jedną czekoladkę. Czas spróbować, zobaczcie. Tak wygląda ta czekoladka i jestem bardzo ciekawa, bo nie będę ukrywać, że lubię deser z panną cottą. I dopiero kiedy odpaliłam kamerę, zorientowałam się, że mam bardzo mocno pomalowane <laughs> czerwone usta, więc jak na koniec filmu będę klaunem z rozmazanym czerwonym błyszczykiem, to wybaczcie, to będzie po prostu dodatkowy smaczek, bo oczywiście kompletnie e, inaczej się przygotowałam i zapomniałam, że jest to test <laughs> jedzenia, ale okej. O, bardzo ładna czekoladka i zaraz zobaczymy, jak smakuje. Mhm. Chciałam przegryźć tą czekoladkę na pół, żeby pokazać Wam środek, ale niestety bardzo szybko się rozpadała. Muszę przyznać, że ta czekoladka zdobywa pięć na pięć gwiazdek, bo jest bardzo smaczna. Ma fajne nadzienie właśnie takie truskawkowo, właśnie śmietankowe. Jakbyście normalnie jedli deser panna cotta Właśnie z jakimś dżemikiem truskawkowym i do tego macie jeszcze na wierzchu czekoladę. Muszę przyznać, że pomimo tego, że czekolada była ewidentnie mleczna, bardzo mi smakowało, więc te czekoladki były naprawdę strzałem w dziesiątkę. I muszę przyznać, że to była chyba najtańsza taka bombonierka i najbardziej efektowna, bo pakowanie też jest bardzo ładne i myślę, że warto ją kupić, nawet poza walentynkami. Ona się znajdowała na tym dziale na samym, samym końcu już u mnie Auchan, tam gdzie macie te oferty sezonowe, promocje i tak dalej. Tam były kwiaty i właśnie były różnego rodzaju prezenty na walentynki i właśnie pośród tych słodyczy znalazłam to i mnie zaciekawiło i cieszę się, że kupiłam. Czas na kolejny produkt. Nie będę ukrywać, że szukałam nie tylko słodyczy. Chciałam przetestować dla Was produkty walentynkowe, ale znalazłam tylko jedno opakowanie owoców, a tak poza tym nie było nic właśnie poza kategorią czekoladek i bombonierek oraz innych słodyczy. I mamy tutaj e, opakowanie winogron i zobaczcie, ono jest w takim właśnie plastikowym niestety opakowaniu w kształcie serduszka. Wybaczcie lekko uszkodzoną etykietę, ale niestety folia była naokoło, a chciałam sobie to jakoś otworzyć. I te właśnie winogrona znalazłam w Auchan. Muszę przyznać, że cena mi trochę powaliła tego opakowania, bo nie dość, że winogrona w ostatnim czasie bardzo zdrożały. Dodatkowo też to opakowanie było naprawdę drogie, bo chyba kosztowało dwanaście złotych, a zobaczcie, że tutaj tych winogron wcale nie jest za dużo, więc ja teraz je bardzo chętnie spróbuję i zobaczymy, jak one smakują. Dobra, było cięcie, ponieważ trzeba było oczywiście umyć to winogrona, bo nie będę je jadła prosto z pudełka. I teraz sobie spróbuję, czy są słodkie. Mhm, bardzo, bardzo dobre. I muszę przyznać, że warto było je kupić, bo są naprawdę słodziutkie. Tylko jestem zdziwiona, że są to winogrona pestkowe, więc jeżeli nie lubicie pestek, to nie polecam. Ale mi to akurat nie przeszkadza, ja lubię winogrona czerwone w każdej postaci. Za zielonymi nie przepadam, ale to takie opakowanie winogron w ramach prezentu walentynkowego uważam, że jest naprawdę świetne. Więc jak najbardziej daję tutaj pięć gwiazdek i lecimy dalej. Wiem, że w Lidlu były dostępne makaroniki w kształcie serduszek. Niestety nie udało mi się ich dostać, bo już były wszystkie wyprzedane. Do Redy przyjechało tylko dwa kartony, które sprzedały się w pierwszej godzinie po otwarciu sklepu, więc niestety tutaj makaroników Wam nie przetestuję, ale znalazłam dwa rodzaje właśnie takich małych opakowań czekoladek i każdy z nich kosztowało po dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I zobaczcie, pierwsze opakowanie wygląda w ten sposób i są to pralinki czekoladowe i tutaj jest e, smak truskawki ze śmietaną. Niestety mamy tutaj no, takie średnie otwarcie. Mam nadzieję, że uda mi się to otworzyć. Jak nie, to zrobię cięcie. Ja rozumiem, dlaczego te wszystkie opakowania są pozaklejane, ale potem jest problem, żeby je otworzyć, <laughs> co najmniej na wizji, więc poczekajcie, za chwilkę wracam. Dobra, udało mi się otworzyć, więc zaglądamy do środka. Jestem ciekawa, jak będą wyglądać te czekoladki.
Okej, nie jest ich tu zbyt wiele, jeżeli mam być bardzo szczera. O, zobaczcie. Strasznie mi się kojarzą z czekoladkami z lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych. Nie pamiętam, która firma miała takie czekoladki. Solidarność? Nie powiem wam teraz dokładnie, ale wiem, że moja babcia bardzo lubiła ten rodzaj słodyczy i zawsze u moich dziadków właśnie były takie czekoladki, więc spróbujemy. Teraz będę wam szeleścić. Chcieliście A M S, film z serii A S M R, <laughs> więc macie małe A S M R. Oczywiście, jak zawsze przekręciłam, zobaczcie, tak wygląda czekoladka i próbuję. Muszę przyznać, że te czekoladki trochę mnie rozczarowały. Myślałam, że będą one smaczniejsze. Tutaj, jeżeli chodzi o moją ocenę, to dam takie cztery, bo nie są to złe czekoladki, ale nie czułam osobiście żadnej truskawki, bo czuć tylko bardzo, bardzo słodką, mleczną czekoladę. Jak wiecie, ja wolę czekoladę gorzką, więc tutaj ten smak bardzo się przebijał. Dodatkowo było czuć samą śmietankę, więc jeżeli chcecie spróbować, to jak najbardziej polecam, ale jeżeli liczycie na smak truskawki, to tutaj go niestety nie znajdziecie. I mam kolejne czekoladki, właśnie kolejne, które były za dziewięćdziesiąt dziewięć w Lidlu i te podejrzewam, że będą <laughs> przepyszne, bo ja uwielbiam właśnie gorzką czekoladę z miętą, bądź też właśnie uwielbiam wszystkie czekoladki z alkoholem i właśnie z śliwką, z wiśnią. To jest taki mój ulubiony rodzaj czekoladek. Więc zaraz zobaczymy. O, i widzę, że też tutaj jest dużo, dużo lepsze otwarcie, więc już otwieram. Aha, <laughs> fajne otwarcie, że się urwało na dzień dobry. Nie wiedziałam, że mam aż taką końską siłę, że urwę papier, ale okej. Otwieram tutaj tą opakowanie i kurczę, tutaj, tutaj jest troszeczkę więcej tych słodyczy. Nie wiem, czy to zobaczycie. O, do środka, ale w tych truskawkowych niestety tam jest dosłownie kilka czekoladek. Ale okej, zaglądam do środka. Mam nadzieję, że ta czekoladka będzie troszkę alkoholowa i kwaśna, bo nie będę <laughs> ukrywać, że po tamtej zrobiło mi się bardzo słodko, a oczywiście zlamiłam i nie przyniosłam sobie nic do popijania, więc mam teraz bardzo słodko w ustach i, i wiążę naprawdę ogromną nadzieję, że to będzie bardzo dobra czekoladka. Aha, już się alkohol wylewa, bo się przykryło. Czekoladka wygląda dosłownie identycznie, więc spróbuję. W tym miejscu muszę złamać zasadę oceniania. Te czekoladki z wiśnią alkoholu dostają sześć na pięć gwiazdek. I ja wiem, że pewnie jest to moja subiektywna opinia, ale one są przepyszne. Czekolada jest taka gorzkawa. W dodatku i zaraz jak przegryziecie, to macie płynny środek. I oczywiście jest to środek alkoholowy i do tego jeszcze jest wiśnia, po prostu coś pysznego. Myślę, że jeszcze chyba pójdę do Lidla po jedno opakowanie, bo strasznie mi smakują.
I jak nie lubię, wiecie, tak jeść na co dzień słodyczy, praktycznie nie jem na co dzień nic słodkiego, to jak zjem sobie raz na trzy cztery dni taką czekoladkę do kawy, to nic złego się nie stanie, a są naprawdę przepyszne. Aż nie mam ochoty sobie teraz psuć smaku, ale czas sięgnąć po kolejną rzecz, więc jeżeli będziecie w Lidlu i lubicie właśnie czekoladki z alkoholem, to Wam polecam, a ja już zaglądam do mojej magicznej siatki. Czas teraz na bombonierkę z Dealza. <laughs> Wybaczcie, że trzymam to tak sztywno, ale tutaj była na opakowanie taka zgrzana folia i po jej zdjęciu okazało się, że opakowanie samo się otwiera i niestety troszkę się nacięłam, bo cena była naprawdę dobra, nie pamiętam, pięć sześć złotych kosztowała ta bonierka, ale kurczę, to są czekoladki z orzechem. Ja nie przepadam za orzechowym środkiem. Czas spróbować, jak widzicie, czekoladki nie są zbyt duże, co mnie akurat cieszy, bo przy takiej ilości testów to jest akurat dobra opcja. Smak mnie zaskoczył, bo jak osobiście nie lubię czekoladek o smaku orzechowym, to te były naprawdę dobre, jeżeli chodzi o nadzienie. Oczywiście były bardzo słodkie, ja akurat wolę dużo albo kwaśniejsze, albo właśnie gorzkie słodycze, ale jeżeli właśnie jesteście fanami mlecznej czekolady, to naprawdę Wam zasmakuje. Dla mnie to jest takie cztery na pięć, bo nie będę ukrywać, że smakowała mi ta czekoladka, tylko trochę się zasłodziłam. Teraz najchętniej bym się napiła jakiejś gorzkiej kawy albo herbaty. Mam tutaj galaretki i są to galaretki z Auchan. I mamy takie opakowanie i teraz będę się bawić w małego technika. Mam nożyczki i tak mam nawet różowo-fioletowe nożyczki. I tniemy. Postaram się tak przeciąć, żeby sobie wszystkiego nie wysypać, bo ja znam swój talent i wiem, że to by się mogło wydarzyć. Nie pamiętam ceny y, tych czekoladek, tych galaretek, ale wiem, że nie była ona wysoka. Maksymalnie one kosztowały pięć złotych i zobaczcie, one są w takim cukrze i pachną kwaśnie, więc mam ogromną nadzieję, że będą kwaśne. Próbuję. Okej, to jest smak dzieciństwa. Powiedziałam Wam, że te galaretki to mój smak dzieciństwa i ja Wam tutaj wstawię taki obrazek. Nie wiem, czy kojarzycie, ale w latach dziewięćdziesiątych i na początku lat dwutysięcznych były właśnie takie koła, które miały imitować serduszka i tam właśnie były galaretki we wszystkich kolorach tęczy, posypane cukrem. I to oczywiście było bardzo chemiczne, bo wszystkie kolory były właśnie stworzone barwnikami, ale i tak wszystkie dzieciaki to uwielbiały i ja też to bardzo, bardzo lubiłam i te galaretki smakują w ten sposób, więc z ciężkim sercem, ale muszę im dać cztery na pięć gwiazdek, bo są po prostu przepyszne. Może nie jest to taka rzecz, którą bym wam powiedziała, że jest wybitna i musicie teraz pędzić do sklepu, ale nie mogę ich ocenić wyżej, bo mi smakują. I jeszcze chciałam wam pokazać, że tutaj niektóre z tych galaretek mają napisy, na przykład kocham cię, czy love, więc jeszcze dodatkowo macie galaretki z napisami i tutaj jest dwieście gram Mają bardzo długą datę ważności i o dziwo są zrobione w Polsce, wyprodukowane w Piotrkowie Trybunalskim. Teraz pokażę Wam coś bardzo szasz-, szaszłego. Teraz pokażę Wam coś śmiesznego, a mianowicie jest to podpisane jako szaszłyk piankowy. Musicie przyznać, że wygląda to naprawdę uroczo i niestety jest to zaklejone taśmą, więc ja trochę szczytuję i przytnę sobie folię. Czekajcie, sięgam po nożyczki, ale znowuż muszę to zrobić w sposób inteligentny, bo znam swój talent i wiem, że zaraz wszystko mogłoby się znaleźć na ziemi, więc lecimy. O. Mam nadzieję, że uda mi się to jakoś tak w miarę normalnie otworzyć. Jej, udało się. Będziemy to wyciągać w ten sposób. Okej. Czekajcie, podam tylko papierek i będziemy próbować. Powiem Wam tak, tu jest zaledwie pięć pianek, ale ja mam wrażenie, że zaraz mi ten szaszłyk pęknie. One są naprawdę, naprawdę ciężkie. Czekajcie, zmienię rękę. O, żebyście widzieli. O, teraz dużo lepiej się trzyma. Ściągam sobie piankę. Ojej, wszystko mi jest. Wiecie, jak one się kleją? Ja mogę tego ściągnąć. Czekajcie. Wygląda to naprawdę źle, ale coś czuję, że będzie to smaczne. To będzie chyba dzisiaj pierwsza niska nota w tym filmie, bo słuchajcie, ta pianka jest kompletnie bez smaku. Czuć tylko cukier i jeszcze jest posypana cukrem. Nie ma żadnego smaku owocowego. Mam wrażenie, jakbym jadła coś sztucznego. Tego Wam nie polecam, daję temu jeden na pięć, bo po prostu jest niesmaczne. Nie wiem, czy będę w stanie tego zjeść w ogóle, bo kurczę, czuję się, jakbym jadła normalnie jakieś chemikalia. I jak do tej pory przecież było tutaj dużo słodyczy właśnie, wiecie, z barwnikami, w różnych kolorach, to niestety te pianki są straszne, ale w sumie co się dziwić, te pianki chyba kosztowały dwa złote, więc nie ma co tutaj być zaskoczonym, ale mimo wszystko jestem negatywnie, negatywnie zaskoczona, bo kurczę, kupiłam to w Auchan, wyglądało to ładnie, wyglądało to fajnie, a jeżeli kupicie to, to niestety możecie się bardzo rozczarować. Tego Wam nie polecam. Już dużo, dużo smaczniejsze były te galaretki, które pokazałam Wam przed chwilą, ale to to jest coś strasznego, więc nie, nie, nie i jeszcze raz nie. Zostały mi jeszcze w siatce dwie rzeczy, ale stwierdziłam, że jedną z nich pokażę Wam na jutrzejszym vlogu, który będę nagrywać, więc zapraszam Was jutro na kanał. Tak, bo dla mnie jest niedziela, więc ja vloga nagrywam jutro. Dla Was w tej chwili jest poniedziałek, więc <laughs> zobaczycie go też jutro. Mam nadzieję, że łapiecie się w tej czasoprzestrzeni. I dlatego też zapraszam Was na vloga, ponieważ jest to pewna kulka do wrzucenia na mleko, więc myślę, że będzie to idealny content do przetestowania na vlogu walentynkowym. Teraz został mi ostatni produkt i te właśnie żelki kupiłam w Dealzie. Oczywiście są one bardzo, bardzo walentynkowe i ja bardzo lubię żelki Haribo, więc myślę, że tutaj nie będzie już żadnego failu i że będą one naprawdę y, bardzo smaczne. I one się nazywają Charm Loves Hearts. Więc zaraz zobaczymy, jaki będzie smak.
Tak wiem, dziwnie, <laughs> dziwnie tyle, ale robię to tak w miarę szybko do filmu. I mam nadzieję, ojejki, one są puchate. Dla porównania, słuchajcie, te pianki z tego szaszłyka piankowego, one były twarde i jeszcze jak moja mama, jak przed chwilą jej zaniosłam ten szaszłyk, żeby pokazać, stwierdziła, że jeszcze w dodatku te pianki śmierdzą. A tutaj mamy przepiękny zapach tych pian marshmallow. I zobaczcie, mamy kształt serca, mamy tutaj ogólnie w paczce przeróżne kolory. Mamy i mieszane, i różowe, i białe. I próbujemy, ale są tak pulchniutkie, że aż mam ochotę nabić je na kijek i iść na to ognisko, bo po prostu to jest najlepsze. Próbuję. Mm. Ogólnie chyba przed chwilką się przejęzyczyłam, bo powiedziałam, że to są żelki, a przecież to są pianki, ale mam nadzieję, że tutaj to nie będzie miało większego znaczenia, ale te pianki dostają też sześć na pięć, bo są przepyszne, są mięciusie, świeżusie i po prostu nie są tak, wiecie, przytłaczająco słodkie, tylko są idealne jak każde marshmallowy. Więc jeżeli lubicie pianki, to polecam zajrzeć do Dealza, bo są naprawdę świetne i smakują obłędnie. Mówię, aż nabrałam ochotę na ognisko i pieczone pianki. Też wiem, że w Stanach chyba niektórzy jedzą kanapki czy tost z piankami, więc jeżeli chcecie, to też możecie przetestować w taki sposób. W sumie może jutro na vlog spróbuję. Dajcie znać, czy chcielibyście takiego tosta piankowego spróbować, bo moglibyśmy coś pogotować razem na vlogu walentynkowym, więc myślę, że to też będzie bardzo ciekawa opcja. To są wszystkie słodycze, które na dzisiaj przygotowałam. Niestety, jak widzieliście, znalazłam tylko i wyłącznie winogrona w takim opakowaniu walentynkowym. Szkoda, że nie było więcej właśnie jakichś paczek owoców, warzyw, czy nie wiem, czegoś słonego w ramach prezentu walentynkowego, bo na przykład jeżeli chodzi o team słodkie czy słone, to ja zdecydowanie jestem team słone, ale mam nadzieję, że właśnie ten test słodyczy sprawił Wam dużą przyjemność dzisiaj w ten walentynkowy dzień i mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszego filmu. Dziękuję też wszystkim moim patronom oraz wspierającym. Jesteście niesamowici. Dziękuję, że Was tutaj mam. A jeżeli ktoś chce dołączyć do tego grona, to zapiszę do linków do Patronite'a, który jest w opisie oraz tutaj do przycisku wesprzyj, koło przycisku subskrybuj. Dziękuję też wszystkim, którzy lajkują, komentują, oglądają i udostępniają moje filmy. Jesteście wielcy i dziękuję, że Was tutaj mam. To przyjemność dla Was tworzy kolejne filmy. W kolejnym materiale widzimy się już jutro. Trzymajcie się, cześć!
Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around and